Moi drodzy, maluch, nie? Przepraszam bardzo, ale kurwa, klasyka się nie tyka, tak? Ratuje klasyka, chłopcze. Poczekajcie, czyli sugerujecie to, że Palion zajebał nutę od Blowka, który zajebał od Masterczułka i przypisał to sobie? Ja pierdolę. Multiversum kradzieży, kurwa. Crazy. Crazy. I powiedzcie mi jeszcze, że kurwa i Masterczułek, kurwa, na tym nie zarobi. Ani grosza, kurwa. Dobra. Mam bana.
Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca.
Nie no. Widzowie, kurwa, co to ma być, stary, nie?
Wtedy nie wiedziałem, że gdy minie czas,
<laughs> Jakbym nie spojrzał na tytuł, to powiedziałbym, że to Przemek Pro.
tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska.
Mocne. Dymy, dymy.
Pierwsze diamenty i mój pierwszy domek. Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję. Wojan mi podał rękę, a więc za nim stoję.
Ja pierdolę. O nie, i znowu... Ej, kurwa, bez przesady, znowu mam bana, on też był na dole, kurwa, i była lawa.
To dzięki tobie. Dziś mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana.
Co to za storytelling, kurwa? Co to za storytelling, kurwa? Nagle od tego, że Wojan mu pomógł, kurwa, nagle ma bana? Jaka jest historia tego, kurwa? Uciąłeś całą fabułę, kurwa, o co chodzi?
Miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana. Miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam parę powodów do dumy. Raz uratowałem ptysia od lawy. Oddam ci ostatni totem, jeśli cokolwiek złego się wydarzy.
Mam pytanie, czy to jest na przykład <clears throat> jakby, bo Palion zawsze robił teledyski, powiedzmy, w prawdziwym życiu, czy to jest jakby nowe alter ego w stylu jak Mata ma Skute Bobo i Polak GBP, to on teraz jakby jest minecraftowym ludzikiem, tylko że ksywy nie zmienił i on teraz jakby tworzy płytę w Minecrafcie?
Generalnie jest w chuj beef, Palion dostał banana Wojanowice, Wojan już szykuje disa, serio? Kurwa, to trzeba to prześledzić. Kurwa. A to kto, to w takim razie kto slajduje za Paliona, a kto slajduje za Wojana? Ktoś będzie ten? <laughs> Smile Slow. <laughs> Aha, Smile Slow za Paliona slajduje? Okej, a u Wojana kto slajduje, bo nie wiem nawet. Mocne, mocne. Ptyś? <laughs> Za Wojana podobno Vito Golaci i zwariowany Marcin. Aha, no to kurwa mocne może być, mocne może być. No. No to kurwa... Niech lepiej trzyma przy sobie totem, nie? Bo jak mu wiadą stary z tymi, z krystalami, to może być ciężko, może być ciężko.
Jeśli zepsuje się kilof, to zamontujemy w jaskinie dynamit. Nawet jeśli Nubek powie, <laughs> że jesteśmy debinami, to nadal go lubię.
Że jesteście debinami. Debinami? To jest jakiś, słuchajcie, slang gangowy? Chodzi o to, że to ten ops? Stąd jesteście opsami? O to chodzi?
To nadal go lubię i nadal go kocham jak brata. To moja rodzina i za nimi murem, nawet jeśli wyłapię bana. To moja rodzina. Mimo że mam tylu braci, nie zapomniałem o Kati. Każdy tu jest wyjątkowy i jakiś. Nie umiem tego wyrazić, jak bardzo. Jak mi brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć.
No to jest jakiś kurwa... O co tu chodzi w tej piosence?
Chciałbym wrócić na serwer, najlepiej jeszcze dziś. Herobrine'a się nie boję, a haker nie znaczy nic. Wiem, że podłożyłem Wojan tobie TNT pod chatę, ale się naprawię. Dajcie tylko mi wbić. Dziś mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale on nie odpowiada. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana, miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana. Może skończy się do rana.
No słuchajcie, no... Tylko ja nie rozumiem tej fabuły, w sensie o co oni się pokłócili? On tu robi im love song, że on ich kocha i w ogóle, a później mu wpierdolili bana i Palion slajduje, żeby się zemścić na Wojanie, który go wyjebał z osiedla villagerów. I kurwa co? I Smile Show już zbiera ekipę, kurwa, żeby wlecieć do nich. I co? A tamten Bim Bom wysadzili mi dom, czy o co kurwa chodzi?
Wchodzę na serwer,
Jest beef czy nie ma beefu, bo nie wiem. Jak oni tam kurwa wjeżdżają stare na Wojanowice.
ale on nie odpowiada. Mam. Czuję się opętany, haker wchodzi mi do głowy.
Oho! Wow, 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 switch, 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 teraz wjeżdża diss na Wojana. Na tą kurwę bezczelną, co go zbanowała. Teraz będzie slajd, kurwa, patrz na to.
Gdy zasypiam, on w rogu pokoju stoi. A przecież mówiłem zawsze, że Paweł się nie boi. Czuję się opętany, chyba czuję się chory. Mam
Kurwa, za dużo tych, za dużo linu. Za dużo potionów, kurwa, wpierdolił.
pozbawione życia całkowicie białe oczy. Nie poznaję się, czy to jestem ja? Teraz słyszę głosy, teraz żyję tylko w nocy.
Ej, dobra, jemu się włączył Demon Time, stary, nie? Ja pierdolę. Polski King Von, stary, odrodzenie. On teraz już, stary, nie ma nic do stracenia. Białe oczy, stary, i leci, kurwa.
Teraz jestem tym, co kiedyś budziło strach. Dzisiaj spalę całe miasto. Niech się jara. Nie
Co jest, kurwa?
potrzebuję nikogo, mogę zostać sam. Dzisiaj spalę całe miasto. Niech się jara. Nie potrzebuję nikogo, mogę zostać sam.
Niech się jara.
Mam nadzieję, że animacja się podobała.
Kurwa, ale żeś aurę spierdolił, nie? Ja pierdolę jeszcze, chłopie, w jakimś, kurwa, garniturku i muszce, nie? Jesus Christo. Taka była aura, a teraz minus 1000, kurwa. XD. Clown z Koszalina.
Mam nadzieję, że animacja się podobała, a nowa piosenka Zielone 4 już
<laughs> Ja pierdolę! Zielone 4? To ile tego, kurwa, będzie?
Polski King Von i Baby Kija w połączeniu.
14
What the fuck? Zielone 4? Kurwa mać, myślałem, że to jest trylogia, ale widzę on jak Disney, kurwa. Trzeba do końca, kurwa, ciągnąć.
grudnia. Do zobaczenia.
Chappie MC. Super. A, video editing, okej, myślałem, że to jakiś serwer Minecraft Chappie Cherry. <laughs> Okej, no dobra, kurwa. To nieźle, powiem szczerze. 11 tysięcy dislike'ów, ale pewnie pozytywne. Odbanować Ej, Wojan... Ej, dobra. Zobacz, jaki disrespect w komentarzach. Wojan normalnie, stary, pisze odbanować Paliona. Chłopie, co jest, kurwa, grane? On mu pluje do ryja, kurwa. On mu pluje, stary, do ryja, nie? Nubek nie żyje! Ja pierdolę, pierwsze ofiary bifu. Słuchajcie, pierwsze ofiary bifu, nie? Ej, Nubek slajdował za Wojana, a Palion go odstrzelił, stary, nie? Co jest grane? Co jest grane, stary?